Sen miałem płytki i niespokojny. Co kilkadziesiąt minut się budziłem. Na domiar złego od jakiegoś czasu Eryk chrapie tak głośno, że aż trudno uwierzyć, że człowiek może wydawać takie dźwięki. Naciągnąłem koc na głowę, jednak nic to nie dało. Próba ignorowania tego też spełzła na niczym. 4 lata tej cholernej zarazy sprawiły, że budzi mnie praktycznie najcichszy szmer, więc nie ma szans, że zasnę w takim hałasie. Eryk, przymknij się. Rzuciłem zirytowany. Ciśnienie podniosło mi się jeszcze bardziej, gdy po mojej prośbie chłopak zaczął chrapać jeszcze głośniej. Czy on to robi specjalnie? W swojej frustracji zaciskałem zęby. Dosyć tego. Zrzuciłem z siebie koc i usiadłem. Zamknij się w końcu, spać nie. Zarażony rzucił się na mnie, nim zdążyłem skończyć. Nacisnął na mnie, przyduszając do ściany. Lewym ramieniem odpychałem zdechlaka, podczas gdy drugą ręką dobyłem noża. Też charczenie odmieńca wziąłem za chrapanie Eryka. Jak on się tu znalazł? Mimo że już trzymałem swoją broń w dłoni, to nie mogłem zadać ciosu. Ściana za moimi plecami skutecznie ograniczała moje pole manewru. W świetle księżyca wpadającego przez okno, tuż nad ramieniem zarażonego dostrzegłem drobny ruch. Eryk zaspanym wzrokiem szukał mojej twarzy. Gdy zrozumiał w końcu, co się dzieje, zerwał się na równe nogi. Skuliłem się najbardziej jak tylko mogłem. Podwijając nogi w trucie, udało mi się oprzeć stopy na klatce piersiowej zdechlaka. Odepchnąłem tę chodzącą padlinę z całą siłą, jaką tylko udało mi się zebrać. Zarażony odbił się od drewnianego stołu i upadł na ziemię. W sekundę się pozbierał i na czworaka zmierzał w moim kierunku. Nieco odetchnąłem, widząc, że Eryk postanowił w końcu interweniować. Chłopak chwycił zdechlaka za szyję, zupełnie w ten sam sposób jak mnie wczoraj, i podniósł do pionu. W jego silnych ramionach zarażony wyglądał jak szmaciana lalka. Facet szarpnął dłonią i w pokoju rozległ się trzask łamanej kości. Zarażony upadł bez ruchu na podłogę. Podaj latarkę, jest w plecaku.
Powiedział spokojnym tonem. W półmroku ciężko było znaleźć cokolwiek, jednak koniec końców pokój rozjaśnił strumień żółtego światła. Eryk skierował go na zarażonego. Mimo iż facet skręcił mu kark, z jego ust wciąż dobywało się ciche powarkiwanie. Wciąż stanowił zagrożenie. To znaczy do momentu, aż but Eryka rozmazał jego czaszkę po podłodze. On ma taki sam mundur jak Eryk, czy to... Nie dokończyłem. Facet odepchnął mnie i ruszył na korytarz. Chwilę później znajdował się w pokoju, w którym przetrzymywał jednego z obcych żołnierzy. Idąc po omacku, trochę mi zajęło, nim go dogoniłem. Eryk oświetlał kawałek podłogi, na którym leżały resztki liny, którą związany był facet. Spójrz na to, powiedział, nie odwracając się w moim kierunku i unosząc coś w górę. Podszedłem bliżej i okazało się, że chodzi mu o koniec jednego ze sznurów. Proste cięcie, bez wątpienia ktoś mu pomógł. Dodał po chwili Eryk. Przez sekundę, ale tylko jedną wystraszyłem się, że chodzi mu o mnie. Facet nieco przesunął snop światła w lewo, oświetlając drewniane krzesło. W żółtym blasku coś iskrzyło się na podłodze. Eryk podniósł owe coś, przez chwilę się przyglądał, po czym wyciągnął rękę w moim kierunku. Na jego otwartej dłoni leżała strzykawka. Chyba narobiliśmy sobie kłopotów, powiedział, ruszając w kierunku korytarza. Sprawdziliśmy cały budynek i okazało się, że jesteśmy na ten moment bezpieczni. Wróciliśmy do pokoju, w którym spaliśmy. Cały czas miałem się na baczność, nasłuchując jakiegokolwiek hałasu, podczas gdy Eryk przyglądał się zarażonemu na ziemi. Nie żyje, tyle chyba widać nawet w ciemności, prawda? Powiedziałem zirytowany zachowaniem faceta. Ja kulę się w kącie i robię pod siebie ze strachu, podczas gdy on bawi się w detektywa. Zgaś tę cholerną latarkę, widać cię z drugiego województwa. Warknąłem. Miał to gdzieś, nawet nie zwracał na mnie uwagi. Centymetr po centymetrze oglądał ciało, zastanawiając się nad czymś. Zestresowany zacząłem bawić się swoim nożem. Składałem go i rozkładałem, próbując się uspokoić. Musiał coś wiedzieć, powiedział w końcu, gasząc latarkę. Ktoś nie chciałby puścił farbę. Dodał, siadając na ławce, na której spał. Przestań pieprzyć, ciesz się, że nam pozwolił żyć, powiedziałem prawie szepcząc. Przerażał mnie fakt, że ktoś mógł popodcinać nam gardła podczas snu, jednak Eryk nie podzielał mojego lęku.
Wiedziałem, że teraz dostał tylko dowód na to, że dzieje się coś dziwnego. Mnie też nie dawało to spokoju. Ktoś się pozbył tego człowieka, byle tylko wszystko zabrał ze sobą na drugi świat. Gdy jego przemiana się zakończyła, miał nam porozcierać gardła, gdy spaliśmy. Jest jeszcze jeden, powiedziałem. Eryk spojrzał na mnie pytająco. Na dole siedzi w szafce, dodałem. Jak z procy facet wystrzelił przed siebie. Ja się nawet nie ruszyłem. Wciąż siedziałem w tym samym miejscu, gdy po kilku minutach wrócił rozczarowany. Do przewidzenia było, że ten drugi też nie żyje. Przetarłem twarz dłońmi. Jestem zmęczony. Naprawdę miałem nadzieję, że tę noc uda mi się przespać. Pamiętasz, co mówił ten gościu przez krótkofalówkę? Zapytałem, nim Eryk zdążył usiąść. Facet zamyślił się na chwilę, po czym odpowiedział. No, że szpital, strefa B3, no i że... Nie o to mi chodziło. Mówił, że niedaleko są ich wrogowie, czy jakoś tak. Na pewno miał ich na myśli. Powiedziałem, zerkając na ciało leżące na podłodze. Założę się, że w okolicy jest ich więcej. Jeżeli chcemy dostać się do szpitala w B3, musimy wyjść teraz. W półmroku będzie nam się łatwiej ukryć. Eryk spojrzał na okno. Tak samo jak ja, nie uśmiechało mu się błądzić w ciemnościach. Pakujmy się, powiedział, po czym w pośpiechu zaczął wrzucać przedmioty do plecaka, podczas gdy ja asystowałem mu, trzymając latarkę. Nie trwało to długo i po 10 minutach schodziliśmy schodami w kierunku wyjścia z budynku. Będąc na zewnątrz, oczywiście nie używaliśmy już latarki. Równie dobrze moglibyśmy krzyczeć: hej, jesteśmy tutaj. Wziąłem głębszy oddech. Powietrze wciąż było wilgotne po obfitych deszczach. Niebo odcinało się od linii horyzontu ciemnoniebieską barwą. Słońce wzejdzie za około godzinę, a my wtedy będziemy w połowie drogi. Obecność Eryka czułem niemalże namacalnie, nawet w tych ciemnościach. Znasz drogę, prowadź, zachęcał mnie. Strefa B3 znajdowała się niedaleko miejsca, w którym znalazłem namiot służący za szpital polowy. Wchodzić do lasu przed wschodem słońca jest równie mądre, co świecenie latarką dookoła. Schowałem dłonie w kieszenie bluzy i ruszyłem w kierunku ogrodzenia. Wspinając się po drzewie, dzięki któremu dostałem się na ten plac, wpadłem na pomysł, by trzymać się blisko ściany lasu.
Będziemy szli w linii prostej aż do momentu, w którym las zacznie się przerzedzać. Będzie to znak, że jesteśmy blisko miasta. Szedłem z przodu, uważając, by nogi nie zaplątały się w kępy traw, które rosły tutaj dość bujnie. Z lewej strony, w odległości około 30 metrów, zaczynał się las. Po prawej natomiast rozciągały się ogołocone pola. Po 20 minutach marszu coś przykuło moją uwagę. Skarciłem samego siebie, że nie zauważyłem tego wcześniej. Znów brakuje zarażonych. Jest tak samo jak wtedy, gdy uciekałem z miasta. Nie ma po nich nawet śladu. Mijały kolejne minuty spędzone na marszu. Eryk niespodziewanie zachowywał ciszę przez ten cały czas. W końcu zacząłem rozmowę na pierwszy lepszy temat, bo od tej ciszy zaczynało dzwonić mi w uszach. Coś nie jesteś w humorze, chyba nie powiesz mi, że boisz się ciemności. Zadrwiłem. Sądząc po jego reakcji, wyrwałem go z rozmyślań. Nie, to nie to, ja po prostu... Czekaj, widzisz to? Tam przed nami. Zmienił temat, wyraźnie się ożywiając. Musiałem naprawdę się skupić, by dojrzeć to, o co chodziło facetowi. Przed nami, ciężko stwierdzić jak daleko, widoczny był jasny punkt. Jakiegoś rodzaju światło oddalone na tyle, że ciężko stwierdzić, czy była to latarka, czy ognisko. Nie zatrzymywaliśmy się. Mieliśmy jasno określony cel. Słońce nadal nie wzeszło, więc ustaliliśmy, że w razie czego dajemy nogę w ciemności. Im bliżej się znajdowaliśmy, tym wyraźniej było słychać charczenie zarażonych. Najwyraźniej wszystkie z pobliskiej okolicy zebrały się gdzieś przed nami, co może oznaczać tylko jedno. Daj mi plecak, zmienię cię. Zaproponowałem, gdy byliśmy blisko źródła światła. Na tyle blisko, by dało się zauważyć, że światło dają płomienie. Na ulicy wybiegającej z lasu i przecinającej naszą trasę stała ciężarówka. W ogniu znajdowała się jej naczepa, a szoferkę oblegali zarażeni. Zdechlaki sięgały w kierunku przedniej szyby, depcząc po sobie nawzajem. Ich powarkiwania przeplatały się z szumem płomieni. Wyglądało to tak, jakby ktoś oblał benzyną całą naczepę pojazdu, po czym podpalił. Światło w ciemnościach raziło swoim blaskiem. Grupa odmieńców była liczna, jednak byli zbici w jedną wielką masę. Za przednią szybą zauważyłem nieprzytomnego faceta. To pewnie dlatego zdechlaki tak ochoczo napierały na ciężarówkę. Łatwo będzie ich wyminąć. Chciałem obejść pojazd z prawej strony, z dala od zarażonych i ściany lasu. Bóg jeden wie, co w nim siedzi. Nagle poczułem dłoń Eryka na ramieniu.
Nadal może być na chocie, powiedział prawie że szeptem, aż ciężko było mi usłyszeć pojedyncze słowa wśród szumu płomieni. Widzisz, ilu ich jest? Jak chcesz ich odciągnąć? Wycedziłem przez zęby. Facet zwariował. Poza tym naczepa płonęła żywym ogniem. Musiałoby to wyglądać co najmniej komicznie, gdybyśmy zdecydowali się nią podróżować. Uznałem więc, że Eryk po prostu żartuje. Nie ma w tym nic złego. Każdy w jakiś sposób próbuje radzić sobie ze stresem. Nim się obejrzałem, w akompaniamencie płomieni i charczeń zarażonych rozbrzmiał utwór, który bardzo dobrze znałem. Był to hit lata sprzed 4 lat. Przez ułamek sekundy przez głowę przetoczyły się wspomnienia powiązane z tą muzyką. Chwile spędzone nad jeziorem ze znajomymi, nocne jazdy, gdy muzyka dudniła w głośnikach auta. Nie miałem jednak czasu wspominać. Eryk zamachnął się z całych sił. Jego ciało wygięło się do tyłu, po czym jego prawa ręka wystrzeliła w przód. Na tle ciemno-niebieskiego porannego nieba dostrzegłem czerwoną diodę. Musiała to być MP3 lub jakieś inne urządzenie odtwarzające dźwięk. Nie miało to teraz większego znaczenia. Naczepę można rozłączyć, powiedział Eryk, szykując się do biegu. Zrozumiałem. Rzuciłem, wyciągając swój nóż na wszelki wypadek. Nim urządzenie upadło na ziemię, zarażeni już zdążyli zmienić swoje zachowanie. Na ułamek sekundy zamarli w bezruchu, nasłuchując źródła hałasu. Chwilę to trwało, bo utrudniał im to szalejący obok ogień. W końcu jeden po drugim zarażeni gwałtownie zaczęli odwracać się od ciężarówki i w dzikim pędzie rzucili się w kierunku nowego źródła hałasu. Eryk ruszył w kierunku naczepy, a ja miałem opory, by podążyć za nim. Coś jest nie tak. Zarażeni zamiast pobiec w kierunku, w którym facet rzucił urządzenie, pobiegli do lasu. Wszyscy co do jednego ruszyli drogą biegnącą między drzewa i zniknęli za masywnymi pniami. Może to przez ogień. Może przez dodatkowy hałas zdechlaki omylnie obrali kierunek. No rusz się do cholery! Wrzasnął Eryk, wyrywając mnie z zamyśleń. Facet stał w luce między szoferką a naczepą i siłował się z czymś. Złap tutaj i szarp do góry, powiedział, gdy znalazłem się obok niego. Musieliśmy powtórzyć to kilka razy, aż w końcu Erykowi udało się przestawić dźwignię trzymającą wszystko razem w odpowiednim momencie. Naczepa za naszymi plecami nieco opadła i oparła się na mocowaniu znajdującym się za szoferką.
Dawaj do środka. Rzucił, po czym zniknął po drugiej stronie pojazdu. Udałem się do drzwi od strony pasażera, szarpnąłem za klamkę i drzwi ustąpiły. Wdrapałem się po stopniach prowadzących do środka, by ujrzeć faceta za kierownicą, którego wcześniej uznałem za nieprzytomnego. Jego głowa odchylona była do tyłu, oparta o zagłówek fotela. Twarz miał pokrytą stróżkami krwi i wydawało mi się, że wycieka ona z oczu nieszczęśnika, jednak w tym świetle równie dobrze mogłem się mylić. Bliżej mnie, na siedzeniu pasażera, znajdowała się otwarta walizka. W jej wnętrzu spoczywały dwie fiolki, jedna pełna i jedna pusta. Rozejrzałem się w poszukiwaniu strzykawki i znalazłem ją wbitą w pierś kierowcy. Wystraszyłem się nie na żarty, gdy ciało nagle się poruszyło. Wyciągnąłem przed siebie dłoń z nożem, celując dosłownie w cokolwiek. Nie miałem czasu, nie przygotowałem się na coś takiego. Kamień spadł mi z serca, gdy okazało się, że to Eryk wyrzucił ciało kierowcy na zewnątrz, by zająć jego miejsce. Co ty odwalasz? Wsiadaj, nie mamy czasu, powiedział, zamykając za sobą drzwi. Strąciłem walizkę na dół i zająłem miejsce pasażera. Eryk w tym czasie nerwowo się rozglądał. Odezwałem się, przerywając ciszę. Widziałeś tego faceta? On miał... Nie teraz, cholera, nie mogę znaleźć kluczyków. Przerwał mi Eryk. Szukając ich, zanurkowałem pod siedzenie i zauważyłem, że mój kompan robi to samo. Przerzucałem śmieci, takie jak puste puszki i reklamówki na bok, gdy nagle w szoferce zrobiło się jaśniej. Dobry pomysł, ale świeć pod nogi, powiedział facet. Ale to nie ja, powiedziałem łamiącym się głosem. Z przerażeniem na twarzach spojrzeliśmy na przednią szybę. Blask reflektorów raził mnie w oczy, które bezskutecznie osłaniałem dłonią. Coś nadjeżdżało z lasu. Nasilający się warkot silnika tylko utwierdzał w przekonaniu, że ktoś zmierza w naszym kierunku. Mamy przesrane, krzyknął Eryk. Trzęsącymi się dłońmi otworzyłem schowek, mając nadzieję, że właśnie tutaj znajdę kluczyki. Oprócz kolejnej sterty śmieci znalazłem jeszcze 6 baterii zapakowanych w folię ochronną. Normalnie ucieszyłbym się z takiego znaleziska, ale teraz są dla nas bezużyteczne. Gdy hałas silnika zwiastował przybycie nieznajomego, Eryk zablokował drzwi i schował się za kierownicą, pochylając się najniżej jak tylko mógł. Zrobiłem to samo. Na nic więcej nie byłem w stanie wpaść. Słyszałem, jak jakiś pojazd hamuje tuż przed maską ciężarówki i jak otwierają i zamykają się drzwi.
Więcej niż jedna, więc na pewno nie jest to jedna osoba. Do zamkniętej szoferki dźwięki docierały stłumione. Obcy nam facet zaczął gadać w obcym języku, więc spojrzałem na Eryka porozumiewawczo. Mój towarzysz zaczął uważnie nasłuchiwać. Trwało to krótką chwilę. Mówi coś o zarażonych, o grupowym ataku, chyba, i jeszcze o szpitalu. Przekazał mi szeptem. Co takiego? Co mówi o szpitalu? Zapytałem. Wygląda na to, że albo atak na szpital został już przeprowadzony, albo obcokrajowcy już o nim wiedzą i są przygotowani. Eryk wciąż nasłuchiwał. Powtarza, że treser zaatakował szpital. Nie mam pojęcia, co to do cholery ma znaczyć. Czy to jakiś nowy rodzaj zarażonego? Jak silny musiał być, by zaatakować szpital, gdzie znajdują się uzbrojeni po zęby ludzie? Eryk zesztywniał nagle z szeroko otwartymi oczami. Rozmawia z kimś o transporcie i zachodniej ścianie. Powtarza, że trzeba dotrzeć do zachodniej ściany. Facet kręcił głową, nie rozumiejąc tych słów. Nie rozumiałem ich języka, jednak słyszałem, jak rozmawiają ze sobą minimum trzy osoby i jak otaczają ciężarówkę. Ich latarki świeciły nam nad głowami. Nawet nie mam okazji wychylić się przez okno, by ocenić sytuację. Zauważyli ciało kierowcy. Śmieją się i żartują, nazywają go idiotą albo kretynem, chyba tak to można przetłumaczyć. Szeptał Eryk, cały czas podsłuchując ich rozmowę. Nagle ton rozmów nieznajomych się podniósł. Nawet bez tłumaczenia byłem w stanie się domyślić, że są zdenerwowani. Wykrzykiwali coś i biegali, zmieniając pozycję. Spojrzałem na Eryka, którego aż kusiło, by zerknąć przez szybę. Nie wytrzymał w momencie, gdy żółte światło reflektorów zastąpiło czerwone. Chłopak nieśmiało podniósł się, opierając dłonie na kierownicy i wpatrywał się w przednią szybę. Na nic zdały się moje próby powstrzymania go. Szarpałem tego kretyna za ubrania, próbując siłą sprawić, by na powrót się schował. Cholera jasna, powiedział, ledwo hamując się, by nie krzyczeć. Spojrzałem na jego twarz pokrytą czerwonym światłem, by dostrzec na niej szok i niedowierzanie. Dałem sobie spokój i wypuściłem materiał rękawa z dłoni. Również się wychyliłem i zerknąłem przez szybę.
W pierwszej sekundzie oślepił mnie czerwony blask flary. Po kilku sekundach, gdy mój wzrok przyzwyczaił się do światła, ujrzałem, jak trzech facetów stoi między ciężarówką a terenowym jeepem, którym zapewne tutaj przyjechali. Ten, który był wysunięty najbardziej do przodu, wymachiwał flarą w kierunku samochodu, próbując coś odstraszyć. Drugi z nich celował karabinem przed siebie, a trzeci wykrzykiwał coś do niego. Chyba chciał go powstrzymać przed oddaniem strzału. Zmrużyłem oczy i skupiłem wzrok. Na dachu jeepa dostrzegłem najpierw parę ślepi odbijających blask flary. Zauważyłem później, że są one wszędzie. Obok samochodu, na pustych polach i wśród drzew lasu. Przybrały czerwony kolor, odbijając światło i przyjmując złowrogi wyraz. Czerwone punkciki rozchodziły się na lewo i prawo, zupełnie tak, jakby starały się otoczyć mężczyzn. Odcięli im jedyną drogę ucieczki, otaczając ich samochód. Dym, który wypuszczała flara, tylko utrudniał obronę facetom, którzy już prawie dotykali plecami ciężarówki. Coś porwało faceta na przodzie w kłęby dymu, a flara upadła na ziemię. Słyszałem jego agonalne krzyki. Trwało to chwilę, a w tym czasie facet z karabinem na ślepo oddawał strzały w chmurę dymu. Gdy opróżnił cały magazynek, również i on został porwany. Ostatni z mężczyzn, którego jedyną bronią był nóż, obracał się dookoła, próbując dostrzec napastnika. Rozglądał się we wszystkich kierunkach, próbując w kłębach dymu zobaczyć cokolwiek. Po którymś z rzędu obrocie zza jego pleców wyskoczył wilk, wgryzając się w jego bark. Zwierzę było potężne. Nigdy nie widziałem żadnego wilka na oczy, ale na pewno nie osiągają takich rozmiarów. Zwierzę zaczęło potrząsać łbem na boki, a nieszczęśnik prawie że unosił się w powietrzu przy każdym ruchu. Jego wrzaski nawet w zamkniętej szoferce sprawiały, że dzwoniło mi w uszach. Przestał krzyczeć dopiero wtedy, gdy drugi wilczur wyskoczył z chmury dymu i wgryzł się w jego gardło. Zwierzę bez problemu w swojej paszczy mogłoby zmieścić jego całą głowę. Ciało wraz z wilkami zniknęło we mgle. Gdzieś w oddali wciąż rozbrzmiewał utwór muzyczny, który miał odwrócić uwagę zarażonych. Flara na ziemi przygasała, a wilki tak szybko jak się pojawiły, tak szybko zniknęły. Odpalaj ten złom, wynośmy się stąd. Powiedziałem w końcu, gdy cisza była nie do zniesienia. Chyba kierowca ma kluczyki. Odpowiedział Erek.
Autor BrutalDrop. Czytał Quadrotes. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Kalusia, Syrenka Ladacznica, BrutalDrop, Sebastian Król, Gregorikos, Lucky Gvzi, Mateusz Z, Wiktor Walczak, Bartek Koziara, Alastor, Wojti262, Milkey Rainbow, Magdalena H., NearDeath, Tomasz Kowalewski, Krzysztof 'kozak' Ślęzak, Stary Trzeźwy oraz Invertain. Do usłyszenia.